Dzień dobry w nowym vlogu. Dziś jedziemy do Opola. Mamy opóźnienie już trzydzieści minut, ponieważ próbowaliśmy zarejestrować nasz samochód w aplikacji e-toll. Niestety nie było to takie łatwe i oczywiste. Mieliśmy spore problemy, prawda?
No nie jest intuicyjna ta aplikacja.
Nie można samochodu wprowadzić w telefonie, tylko trzeba to zrobić przez laptopa.
No nie, trzeba jakieś potwierdzenia, skany dowodu rejestracyjnego. Mogło być to bardziej uproszczone i fajnie to działało w innych aplikacjach, które są na przykład na autostradzie A cztery pomiędzy Krakowem a Katowicami. Tam po prostu wystarczy wprowadzić pojazd, tablice rejestracyjne i już można bez problemu korzystać z tego. I, i robi się to przez telefon.
I właśnie minęliśmy znak Opole. Dojechaliśmy już prawie na miejsce. Jeszcze nam zostało pięć kilometrów do celu. Cała droga zajęła nam około godziny. I przejeżdżamy przez kanał Ulgi.
Aktualnie zwiedzamy Opole i co zauważyliśmy, wiecie, to tak zboczenie pszczelarzy, patrzymy po, po wszystkich drzewach, co się dzieje. No i to jest leszczyna. I mamy pomnik przyrody. Bardzo duży dąb, tak kochani? No i w centrum Opola jest Odra oczywiście. Też jakieś arkady. Wow, tu jakaś śluza jest. To chyba jest ten kanał. I tu mamy stare mury miasta Opole. Zobaczymy, jak one wyglądają. Tu da się podejść. O, jest i tablica informacyjna. Dokładnie. Mury obronne miasta Opole. Wzniesione z inicjatywy księcia Bolka pierwszego. Tu jest brama przeciwpowodziowa. Ta śluza. W razie czego mogą zawsze zablokować.
Takie coś. Uważaj na to.
I jest katedra.
Ale wysoko.
Wow.
Patrzcie, tu się da wejść do góry. Wchodzimy na mury obronne. Czy ktoś ma łuk, żeby strzelać w razie czego? Żeby bronić tego miasta?
Nie. Jesteśmy na zamku takim. Wow!
No, na zamku, tak, na murach obronnych.
Popatrzcie, jaki taki.
O, z tego kiedyś pewnie się strzelało.
A ktoś tam zostawił kubek.
Aha.
Zgubił.
Zgubił?
No.
Oj, ale nie wychylaj się.
No to... To niestety, raczej mu nie pomożemy.
No, jest.
Tutaj te budynki też ładnie wyglądają. No tu widać, że to jest jakaś stara kamienica, a góra w ogóle jest zabudowana jeszcze na konstrukcji drewnianej. Ładnie to wygląda. No, obok katedry wszystko jest. A katedra też jest zremontowana.
Jasiu, to i potem drugą stronę.
I co tam widzieliście ciekawego?
Rzekę.
Aha, tam jest rzeka.
A chodźcie.
Dobra, a tam na końcu tego chodnika? Koniec, ślepa uliczka.
Chodźcie zobaczyć. Chodźcie.
To schodzimy.
Chodźcie zobaczyć, co tu zgubił.
Co się by wydarzyło, Helena, przed chwilą?
Wywróciłam się, bo chodnik nie był taki równy.
Aha.
I tu mam takie coś. Nie, niestety, niestety.
Mhm.
Nic się już nie da. Kolana mam obtrzaskane, obtrzaskane, a obtrzaskane.
Wejście do katedry jest tutaj z boku. Od frontu nie da się wejść. Wchodzimy tutaj. Ładne, kolorowe kamienice.
Tu jest.
Tu widać wzdłuż całej tej drogi. No i dotarliśmy na rynek w Opolu. Na środku mamy ratusz, a tu dookoła kamienice. Wszystkie ładnie odmalowane, kolorowe. Ładnie, przyjemnie, ładne miasto.
Kwiatki.
Widać, że wszędzie jest czysto. A teraz szukamy jakiejś fajnej restauracji. Duży plac.
Gdzieś słyszałam. Może.
Ministerstwo Śledzia i Wódki. Chyba w każdym mieście już jest. Ale pięknie odnowione. Założyciel miasta. tysiąc dwieście siedemnaście dwa tysiące siedemnaście.
No idziemy na...
Jedzie ktoś z was na koniu?
No Helena już chciała jechać, ale niestety jest taki za duży. <laughs>
Co, Helena, skakujesz? Tak. Ciekawe jak, chyba drabinę by trzeba było przynieść. Piękna karta. Piękne menu. Dzisiaj na pizzy byliśmy w restauracji Antika. Jeżeli macie ochotę na pizzę, to tutaj jest całkiem niezła. Na pewno Opole jest spokojnym miejscem, cichym, gdzie można wypocząć. Jeżeli takiego miejsca szukacie, to śmiało przyjedźcie do Opola. Teraz czas na lody. Przeczytaliśmy, że Sopelek to jest lokalna marka lodów. Więc idziemy. Nie wiem, czy to widać, tu na szybie jest Sopelek, lody naturalne. Idziemy szamać i pewnie kawka będzie do tego. Chyba tu się wchodzi. Tak.
To auta.
Tak, ja to przedłużę.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja chcę truskawkowe lody. Super są truskawkowe, chyba mi jest truskawka. Ja też chcę.
Tak. No i komplet lodów. Helena? Co, jak je oceniasz?
Niebieskiego. A mi dali misia.
Mhm. To smacznego.
Dziękuję.
A ja się truskawkowy.
Hela ma niebieski, mój ulubiony, i mam czerwoną Heleny.
Mhm. No tu już kawka też jest. W karcie to wygląda tak. Z pewnością możemy wam polecić tą lodziarnię. Bardzo pyszne lody. No i bardzo dobra kawa. Pamiątki z Opola też znajdziecie. Na rynku w Opolu jest takie miejsce, gdzie widać trzy kościoły na raz. Tutaj mamy pierwszy. Tutaj mamy drugi. I to jest chyba uniwersytecki. I tu jest trzeci zaraz za nami.
W Opolu był również zamek Piastów, natomiast została tylko i wyłącznie wieża. Cała reszta została zburzona. No aktualnie jest za zimno na fontanny.
Jest ogólnie bardzo zimno.
Ale ostatnio jak tu byliśmy, to była woda, to było dawno, dawno temu, ale ładnie to było.
To była woda. Helena, nie wchodź tam. Helenka, nie.
Na pewno najsłynniejsze miejsce, jeżeli chodzi o Opole, to jest Amfiteatr w Opolu, gdzie były różnego rodzaju koncerty, festiwale bardzo słynne. No i jesteśmy przy tym miejscu. Ciekawe, czy uda nam się wejść do środka i pooglądać.
No, moja torebka musi iść ze mną, wiesz?
No wiem.
One już działają, będą grać na wystawie dopiero. Plus minus głośniej, ciszej, oczywiście. I jeszcze jeden.
Świetne wrażenie.
Słyszysz?
A,
Słyszysz, jak ci klaskają?
to nie leci.
No, przełączyło się.
Zobaczysz? Zobaczysz?
Przeze mnie proszę, niech się to dzieje.
No zobaczysz?
Jak nie mam, to nie jem. Jak człowiek.
Mogli świętować wspólnie swój największy sukces.
Co to jest, mama?
Ustawy o prawie autorskim. Warto dodać.
Tutaj są takie interaktywne plansze. I tutaj są zbiory według lat. Po kolei można sobie posłuchać muzyki, która była w danych latach, ale tutaj w środku też są płyty. Można sobie zobaczyć, jak one wyglądały. Tu też w środku na przykład jest pocztówka z Opola z lat sześćdziesiątych, albo jak wyglądały w ogóle bilety festiwalowe. Polecamy, aby doświadczyć tego. Naprawdę nie liczyliśmy na to, że będzie tak fajnie. I dzieci mają dużą frajdę z tymi zestawami słuchawkowymi. Co chwilę mogą przełączać. To są numery. Na jakim kanale w zestawie słuchawkowym trzeba ustawić ten monitor. Czyli tutaj ustawiamy trzysta trzydzieści i już słyszymy wszystko z tego ekranu. Możemy sobie właśnie poczytać o laureatach, ale też możemy oglądać.
Koniec.
Hanna, mam jeszcze na po do obejrzenia.
Jesteśmy w studiu nagrań. Tutaj jest taka budka do nagrywania. Można sobie ubrać słuchawki i nagrać piosenkę. Ja. Tu można wybrać z listy piosenki i wcisnąć na przykład nagrywaj. Po lewej leci tekst
P, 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 P.
i można śpiewać. Jak w profesjonalnym studiu.
O, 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 hello, dzień dobry Państwu. U, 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 U.
Teraz będziemy wchodzić zaraz na amfiteatr. I jesteśmy na amfiteatrze w Opolu. Kto daje koncert?
Ja! Ja.
Jasio? Helena?
Tak.
Mama?
No, oczywiście.
Mogę...
Idziemy na scenę. Nie wiem, czy wejdziemy.
Moje.
A chyba wejdziemy. Tutaj jest zapewne reżyserka, gdy są koncerty. Szafa elektryczna. Tutaj kable mogą sobie lecieć dołem, aż na scenę. I co śpiewacie? Wokaliści. Tutaj z tyłu jest zadaszenie, więc jeżeli obawiacie się deszczu na amfiteatrze, to wybierajcie jednak miejsca, które są z tyłu, bo wtedy jest szansa, że będziecie pod zadaszeniem. Natomiast tutaj na środku nie ma zadaszenia. Widać chmurki. Teraz zaczyna deszcz padać, więc czujemy, że na głowę kapie. A jeszcze zobaczymy, jak to tu z przodu wygląda. Chyba by trzeba było mieć pierwsze miejsce. Tak. Jest szansa, że jak wybierzecie pierwsze miejsce, to też nie będzie na was lało. Bo tutaj jest kawałek zadaszenia, ale to nie jest pewne. Ale scena jest naprawdę duża. O, ogromna. Można zobaczyć pod scenę. Wow!
Mogę wejść?
No tylko mi tam nie spadnij.
Ja też.
Uważajcie, co nie uderzycie się w głowę.
To jest bardzo...
I co tam jest, Janek, pod tą sceną?
Tam są schody, ja super. Trochę drewna. Są drzwi.
I możemy być wokalistami.
To chyba nie wiem.
Z ważnych informacji. Na amfiteatr można wejść bezpłatnie. Nie trzeba żadnych biletów. Natomiast trzeba po prostu wejść tutaj przez te główne wejście i wtedy lewą stroną można wejść na amfiteatr. Wejście zamknięte w momencie, kiedy są jakieś koncerty albo przygotowania do koncertu, albo prace porządkowe po koncercie. Ale tak poza tym cały czas jest to dostępne. Jeżeli chodzi o muzeum, we wtorki bezpłatne, od środy do niedzieli jest płatne i to trzeba sprawdzić cenę na stronie internetowej.
My już dojeżdżamy do domu. E, dziękuję za dziś. Jak Ci się podobało, to łapka w górę. I widzimy się w następnym vlogu. Pa, pa!